Już momencik. Witam Was serdecznie, moi drodzy. Dziś kupiłem mięso, żeby pokazać Wam, co sprzedają markety na terenie Rzeczypospolitej Polskiej, biorąc udział tak naprawdę w depopulacji ludzi. Od przeszło dziesięciu lat, może nawet więcej, na terenie Rzeczypospolitej Polskiej sprzedawany jest tak zwany tucz przemysłowy lub tucz nakładczy tak zwany. To są świnie, świnie trojańskie, o których mówił Andrzej Lepper, nie nadające się do jedzenia. Więc są naszpikowane po pierwsze chemią, karmione są paszami szkodliwymi, z pozostałościami, moi drodzy, też Roundupu. I, moi drodzy, w procesie przetwórstwa rolno-spożywczego dodatkowo to wszystko jest faszerowane, moi drodzy, azotynem sodu, który powszechnie jest uznany za nowotworowy. W Polsce mamy w tej chwili wzrost chorób nowotworowych na poziomie około dwa tysiące procent. Dziś miałem telefony, moi drodzy, od ludzi z Krakowa, z różnych, ale też osobiście jeżdżę z moim ojcem po onkologii, który w małych sklepach kupował ten sam syf, ponieważ oni dostarczają też to wszystko do małych sklepów, tylko to jest rozpakowywane i sprzedawane pod innymi nazwami. Więc ja tutaj dzisiaj kupiłem, tu mamy płat, filet z piersi kurczaka, klasa A, przy was wyciągam, rozpakowuję i, moi drodzy, na normie rosyjskiej sprawdzamy, nie na E U, tylko na normie rosyjskiej. I czy coś się zmieniło? Proszę bardzo, kalibrujemy to urządzenie, żebyście mieli świadomość. Wbijamy i patrzymy, czy oni coś zmienili, moi drodzy. Czy oni coś zmienili, czy coś się zmieniło? Proszę bardzo. Macie, pali się na czerwono i w stosunku do poprzednich badań te wyniki są tych szkodliwych substancji coraz wyższe. I tutaj, moi drodzy, wzrost chorób nowotworowych i między innymi choroba nowotworowa mojego ojca jest przyczyna tutaj. I nie tylko to, ale i pieczywo, które w Polsce jest wysoce schemizowane. Wpiszcie sobie, jak produkuje się pieczywo. Pokazuję wam jeszcze raz, tego się nie je, a z tego jeszcze robią dzieciom parówki. Tutaj macie, moi drodzy, zaraz wam pokażę, wyrok, wyrok z Animexem, producentem parówek, Berlinki, Morliny, Krakuski i, moi drodzy, ta firma nie wniosła nawet apelacji od przegranego pozwu. Pozwali mnie, cztery lata pozwu, ponad osiemdziesiąt tysięcy kosztów, moi drodzy, udokumentowanych, ale nie mówię już o nieudokumentowanych, walki w procesie, gdzie zwrotu mi się należy, moi drodzy, jakieś śmieszne pieniądze, przepisowe na poziomie ośmiu tysięcy złotych. Więc Animex będzie pozwany jeszcze o koszty, o straty moralne, zdrowotne i wszystko. To nie jest koniec zabawy z Animexem, moi drodzy, bo ta firma i te sklepy, moi drodzy, w sposób, sposób świadomy, w sposób świadomy, poczekajcie, bo tutaj akurat dzwonili i rozłączyło, w sposób świadomy wprowadzają do obrotu handlowego, moi drodzy, to. Tutaj jeszcze kupiłem, żeby wam pokazać, to jest schab, też kupiony w pasiece, bo to nie są sklepy, które dostarczają jakąkolwiek żywność, zresztą raporty nikowskie Prawa i Sprawiedliwości i e, e, pana Kwiatkowskiego, który z Koalicji Obywatelskiej, Platforma Obywatelska z koalicji prezesem Niku był, e, wskazują na przekroczone normy na, na poziomie sześćset osiemdziesiąt jeden procent A D I. Więc moi drodzy, jeszcze raz e, robimy kalibrację urządzenia. Tylko ja muszę tutaj, o, mamy już to skalibrowane, ja to muszę jeden na drugim ułożyć, żeby urządzenie było całe, ta, ta sonda musi być, ta cała sonda musi być zanurzona w mięsie, więc tutaj wkładamy, żeby było prawidłowo i żeby nie było, że my manipulujemy i coś robimy, to proszę bardzo, zobaczcie. Proszę bardzo, proszę bardzo, świeci na czerwono. Dlaczego od rolnika, który karmi zwierzęta w sposób naturalny, z paszą naturalną, gdzie daje pokrzywy, gdzie jest dużo poziomu żelaza, gdzie, moi drodzy, dba o to, świeci na zielono to urządzenie, to czemu tu świeci, moi drodzy, na czerwono? A wiecie dlaczego? Bo w procesie technologicznym oni po pierwsze muszą to tanio wyprodukować, żeby wam to sprzedać, bo to w promocji dzisiaj, moi drodzy, dzisiaj to w promocji było. Ja to kupiłem za cztery siedemdziesiąt cztery. Moi drodzy, to było przecenione szesnaście czterdzieści dziewięć. Jutro, gdybym ja tego nie kupił, a ja to wrzucę do śmietnika. Zobaczcie, tutaj jest przecena. szesnaście czterdzieści dziewięć na dziewięć czterdzieści osiem i dzisiaj już to było przecenione, nowa cena cztery siedemdziesiąt cztery. Powiedzcie mi, jak to jest możliwe, żeby za cztery siedemdziesiąt cztery tutaj jest, moi drodzy, już wam mówię, ile tutaj jest? pięćset siedemdziesiąt pięć gram, czyli pół kilo za cztery siedemdziesiąt cztery sprzedać. To jest trojańska świnia, o której mówił Andrzej Lepper. Obejrzyjcie sobie filmy Trojańska świnia, świński interes. To właśnie wzrost nowotworów wśród, moi drodzy, dzieciaków, wśród ludzi dorosłych. Dzisiaj dziewczyna dzwoni zapłakana, e, e, ponieważ nowotwór u, e, w układzie moczowym krąży u nas, moi drodzy, Roundup, Roundup, glifosat, glifosat to Roundup krąży, a pochodzi on, moi drodzy, z soi, z pasz, którymi oni karmią te zwierzęta. To jest maksymalizacja zysków, moi drodzy, a jednocześnie trucie.
Tylko możemy z nimi wygrać, kiedy dobro będzie walczyło ze złem, kiedy dobro będzie przyzwalało na coś takiego, moi drodzy, to zło się będzie rozwijało. Dlatego mamy taki potężny wzrost chorób nowotworowych. Pozwalają na to wszyscy politycy. Od, moi drodzy, PiSu, P S L-u, Platformy, Lewicy, łącznie z Konfederacją, z której startowałem i o tym temacie, i o tym problemie była mowa. Tylko cisza, B, niedobra rzecz o tym mówić, moi drodzy, więc oni z mównicy sejmowej na ten temat nic nie mówią, oni milczą. Im to pasuje, tylko konsekwencje ponoszą tego dzieci. Zobaczcie tutaj, moi drodzy, to są dokumenty. U mnie cały dom jest w dokumentach, pozwy sądowe. I nie mogą sobie ze mną poradzić, w związku z powyższym ze mną walczą. Ale pytanie powstaje jedno, dlaczego wszystkie środowisko antysystemowe nie wspierają tego, nie walczą, moi drodzy. We Wrocławiu teraz byłem na procesie z Osadkowskim, Cybulskim, przyszły trzy kobiety. Gdzie są ludzie? Powstaje pytanie, gdzie są ludzie? Właśnie, ja wam powiem, gdzie są. Idźcie na najbliższe oddziały onkologii, tam gdzie są robione rezonanse magnetyczne, czy tam gdzie są robione pety i zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje, moi drodzy. Tam jest czarno od ludzi z nowotworami. Ja jeżdżę z moim ojcem osobiście, widzę to na własne oczy. Jest to dramat, y, y, tragedia, tragedia, jak się coś takiego widzi, ale powstaje pytanie, dlaczego wy o tym nie mówicie? Darek, ty masz jakieś tam filmy, bo wiem, że w branży pracowałeś też. Udostępniaj te filmy, udostępniajcie. Jak macie te mierniki, to wielka dom, y, prośba. Weźcie te mierniki, idźcie do tych sklepów, do tych pasiek zwanych marketami, wbijajcie, nagrywajcie i pokazujcie to, wrzucajcie to w internet, pokazujcie to ludziom, żeby nie kupowali tej, tej trojańskiej świni i tego, moi drodzy, ponieważ to wywołuje nowotwory, to wywołuje nowotwory. To jest przyczyna nowotworów na terenie Rzeczypospolitej Polskiej, strucia środowiska, warunków środowiskowych, woda struta. Wszystko jest strute, moi drodzy, chemią i chemizacją, którą oni odstawiają. I jeszcze mają czelność pozywać nas do sądu. W procesie moim, moi drodzy, teraz z pracownikiem Saszą okazało się, z Animexem Kutno jeden, że też, moi drodzy, proces Saszy opłacił Animex. Animex mu opłacił w ramach no, dobroci dla swoich pracowników. Ciekawe, czy tak finansują, moi drodzy, sprawy rozwodowe, moi drodzy, sprawy o, o, o dzieci. Czy tak Animex wspiera swoich pracowników, moi drodzy? Tak potrafią, moi drodzy, kłamać. Jeszcze nazwali, moi drodzy, pana Karola Czajkę, byłego pracownika Animexu, który tutaj na filmie opowiadał o tych jakościach mięsa, gdzie oni odświeżają parówki. To, to są wersje pana Karola Czajki. E, mięso stare, e, wilki, e, odświeżana chemia, to wszystko, to nazwali go pijakiem, moi drodzy, że nie przedłużyli. A tak już mataczyli w tych swoich zeznaniach, że się gubili Także pana Karola Czajkę też zapraszam do tego, żeby się do mnie odezwał, bo zostały na jego dobra na, e, naruszone osobiste i także należy tutaj pozwać e, tych panów z powództwa cywilnego. Pozdrawiam Państwa serdecznie, miłego wieczoru i wielki apel. Udostępniajcie, rozpowszechniajcie.